Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Jakiś czas temu Warner Brothers Ogłosił nową platformę streamingową, czyli Max. Pozbywają się H B O i zostaje sam Max. Wraz z tym ogłoszeniem ogłoszono oficjalnie, że powstanie reboot Harry'ego Pottera, czyli serial. Jeden sezon będzie skupiał się na jednej książce, tak więc mamy minimum siedem sezonów, a plan na Harry'ego Pottera obejmuje dziesięć lat, około dziesięć lat. Zacząłem się zastanawiać, czy taki reboot jest nam potrzebny. Doszedłem do wniosku, że reboot Harry'ego Pottera nie jest nam potrzebny, ponieważ ta franczyza jest w miarę świeża, w miarę nowa, ma zaledwie dwadzieścia lat. No i niektórzy mogą powiedzieć, że jest to sporo, a niektórzy mogą powiedzieć, że jest to całkiem młodziutka franczyza. Jednakże uważam, że reboot nie jest potrzebny, a powinien powstać sequel. Sequel w formie serialu byłby naprawdę fajnym wydarzeniem, można by było dać nowe postaci i niekoniecznie zmieniając cały ten świat na nowo. Niekoniecznie trzeba by było przepisywać cały ten świat. Jednakże no, może to wyjść. Ja mam tutaj dla Was listę kilku spin-offów, które mogłyby zaistnieć w świecie Harry'ego Pottera. Jednocześnie można by było zaangażować tych samych aktorów. Tak więc w komentarzach poniżej dajcie mi znać, jakie wy spin-offy chcielibyście zobaczyć ze świata Harry'ego Pottera. No chyba że chcielibyście zobaczyć ten zapowiedziany reboot. Pierwszym, moim zdaniem najbardziej takim oczywistym spin-offem jest serial na temat założycieli Hogwartu, czyli Godric Gryffindor, Helga Hufflepuff, Rowena Ravenclaw i Salazar Slytherin. Serial oczywiście rozgrywałby się kilkaset lat przed wydarzeniami pokazanymi w Harrym Potterze, w książkach i w filmie. Tak więc tutaj, no niestety siłą rzeczy, ale trzeba by było pokazać nam kompletnie nowych aktorów. No i spoko, taki spin-off mógłby naprawdę wypalić. Dowiedzielibyśmy się więcej na temat założenia Hogwartu, który jest jedną z jedenastu szkół magii i czarodziejstwa, ale o tym opowiem później. Powiedzmy, że powstałyby cztery sezony. Każdy sezon pokazywałby podobną historię, ale z punktu widzenia innego założyciela szkoły. Jeden z punktu widzenia Gryffindora, jeden z Slytherinu, jeden z Hufflepuffu, no i jeden z Ravenclaw. Powiem wam, że coś takiego byłoby interesujące, przynajmniej dla mnie. No i tutaj mamy już pomysły na cztery sezony minimum. No i to mogło, mogłoby wypalić. Jeżeli to by nie wypaliło, no to drugim pomysłem są oczywiście Aurorzy. No i tutaj moglibyśmy zobaczyć jeszcze raz Radcliffe'a w roli głównej. Nawet te same trio, które zostało powiedzmy Aurorami po jakimś czasie. Jak doskonale wiecie, Harry Potter chciał zostać Aurorem, no więc taki spin-off jak najbardziej by tutaj pasował. Generalnie w ostatniej książce minęło dziewiętnaście lat ekstra. Dostaliśmy taki time skip, time jump o dziewiętnaście lat do przodu. No i tutaj moglibyśmy zobaczyć starszego Harry'ego Pottera i jego perypetie jako Aurora. No i tutaj też Ogranicza nas tylko wyobraźnia, ponieważ Harry Potter mógłby krążyć po całym świecie, wykonując różne zadania, pokonując coraz to nowych i coraz to groźniejszych wrogów. Tutaj no nie ma tak naprawdę limitu sezonów, moglibyśmy to oglądać do końca naszych żyć. No i taki serial mógłby się udać, ponieważ nie ogranicza nas tutaj w sumie nic. Nie ograniczają nas książki ani informacje oficjalnie podane przez twórcę tego świata, czyli J K Rowling. Harry Potter mógłby być kimkolwiek, robić cokolwiek. Oczywiście w granicach rozsądku, no ale z drugiej strony mamy tutaj świat magii, tak więc wszystko jest dozwolone. Kolejnym dość oczywistym spin-offem mogłoby być życie Huncwotów. No, jeżeli nie kojarzysz, kim są Huncwoci, to w trzeciej części, czyli Harry Potter i Więzień Azkabanu, dowiedzieliśmy się o takiej mapie Huncwotów. Huncwotami byli tutaj James Potter, czyli Rogacz, Sirius, czyli Łapa, Remus Lupin to Lunatyk i Peter Pettigrew, czyli Glizdogon. Serial działby się mniej więcej czterdzieści pięćdziesiąt lat przed wydarzeniami pokazanymi w Harrym Potterze, gdzie Lily, James, Snape, Glizdogon i reszta Huncwotów byłaby mniej więcej w wieku, w którym poznaliśmy Harry'ego Pottera, dziesięć piętnaście lat. I tutaj również nie mamy ograniczeń związanych z sezonami. Moglibyśmy zobaczyć ich całą naukę w Hogwarcie, jak również później. Założenie całej tej mapy, odkrywanie sekretów Hogwartu, no i serial kończyłby się wraz ze śmiercią um, rodziców Harry'ego Pottera i idealnie byłby takim prequelem do tego, co widzieliśmy w filmach i tego, co przeczytaliśmy w książce. Moim zdaniem świetny pomysł, pełen różnych możliwych easter eggów, pełen sekretów, no i coś takiego jak najbardziej mogłoby wypalić. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie w komentarzach poniżej. Kolejny spin-off, który w sumie najbardziej by mnie interesował, to spin-off krążący wokół życia Voldemorta albo Toma Marvolo Riddle. Toma Riddle poznaliśmy już w pierwszej części jako głównego wroga Harry'ego Pottera. Nieco bardziej poznaliśmy go w drugiej części, czyli Harry Potter i Komnata Tajemnic. Oczywiście Voldemort pojawiał się w każdej części w mniejszym lub większym stopniu, ale tak naprawdę nigdy nie poznaliśmy go tak, jakbyśmy chcieli. Ja z mojej strony powiem wam, że chciałbym poznać do końca, dogłębnie jego motywację, tego, że te, tego dlaczego chciał być największym czarodziejem we wszechświecie i wszechczasów. No niby poznaliśmy tą motywację i no ale według mnie było to za mało. Taki spin-off w formie serialu byłby naprawdę interesujący. Można by było zahaczyć o bardziej mroczną część świata Harry'ego Pottera, a nie takie cukierkowe, wiecie, mm, Perypetie Harry'ego Pottera i jego przyjaciół. Oczywiście im dalej w las, tym więcej drzew. Co chcę przez to powiedzieć? Że każda kolejna część była bardziej mroczna, no ale tu od początku moglibyśmy zacząć z poziomu ostatniej części, czyli Insygniów Śmierci, i serial stawałby się coraz bardziej mroczny. Powiem wam, że takie szesnaście plus, czyli kategoria mm, prawie dla dorosłych, byłaby idealna. No i znowu czekamy, po prostu czekamy. Spin-off dotyczący Ministerstwa Magii również byłby fajny. Oczywiście w takim spin-offie mielibyśmy więcej polityki, no ale magicznej polityki. Moglibyśmy poznać nowych bohaterów i pracowników Ministerstwa Magii, którzy pną się w górę. Na przykład taki Harry Potter mógłby się zatrudnić w Ministerstwie Magii jako Auror, no i tam pokazana byłaby jego historia. To byłoby związane coś z tym drugim spin-offem na temat Aurorów, o którym wspomniałem, ale tutaj mogłoby być bardziej politycznie, o może tak to ujmę. Wiele elementów w Harrym Potterze, które widzieliśmy w filmach i czytaliśmy w książce, było związanych właśnie z Ministerstwem Magii. No ale powiem wam szczerze, mało tego Ministerstwa Magii widzieliśmy. Mało się dowiedzieliśmy na temat polityki, na temat tego, jak to wszystko funkcjonuje w tym świecie Harry'ego Pottera. No a chętnie dowiedziałbym się więcej. Jeżeli masz podobne zdanie, daj mi znać w komentarzu poniżej. Oczywiście spin-off Harry'ego Pottera mógłby pójść w innym kierunku. W kierunku sportu, czyli Quidditcha. Moglibyśmy zobaczyć jakieś mistrzostwa świata w Quidditchu. Zaczęlibyśmy w pierwszym sezonie od jakiejś mało znanej drużyny, no na przykład Hogwartu, niech będzie, i ich drogę ku mistrzostwom świata. W czwartej części widzieliśmy właśnie takie mistrzostwa świata i powiem wam, że bardzo mnie zaciekawiły. Moglibyśmy tutaj zobaczyć właśnie taką bardziej sportową rywalizację. Quidditch jest bardzo interesującym sportem. Według um, twórców, czyli J K Rowling i według postaci, których, um, które poznaliśmy w filmach i książkach, jest to najbardziej popularny sport na świecie, w świecie czarodziejów. No tak więc no, ma na pewno mnóstwo fanów, a w czwartej części, z tego co widzieliśmy, może to wyglądać naprawdę imponująco. No i taki sportowy spin-off ze świata Harry'ego Pottera? Jak najbardziej. Dawajcie mi tutaj sezon za sezonem. Ostatni spin-off na temat Harry'ego Pottera, w którym nie zobaczylibyśmy Harry'ego Pottera, to oczywiście inne szkoły. Według J K Rowling jest aż jedenaście szkół magii i czarodziejstwa na całym świecie. Mamy szkołę magii Ugadu w Ugandzie, Castelboro w Brazylii, Ilvermore w Stanach Zjednoczonych, inną szkołą jest Mahoutokoro w Japonii, Beauxbatons we Francji, Durmstrang gdzieś na północy kontynentu, oczywiście mamy Hogwart w Szkocji, no i Koldovostorec, czyli Rosja. W czwartej części przygód Harry'ego Pottera, czyli turnieju trójmagicznym, widzieliśmy interakcję różnych szkół, czyli e, Beauxbatons, Hogwart i Durmstrang. Oprócz tego mamy też Mistrzostwa Eliksirów Szkół Czarodziejskich, który odbywa się raz na siedem lat.
W grze Dziedzictwo Hogwartu również wspomina się o szkole z Ugandy, tak więc tutaj mógłby być to połączony spin-off z grą, jak również światem Harry'ego Pottera. Moglibyśmy tutaj oczywiście zobaczyć podobne przygody, oczywiście zmienione, no bo bez sensu powielać, z innej szkoły, z innymi aktorami, w których moglibyśmy dostawać easter eggi nawiązujące właśnie do Hogwartu. Tak więc tutaj też jest droga otwarta. No więc jak widzicie, to jest moje siedem pomysłów na spin-off dotyczące świata magii i czarodziejstwa, które poznaliśmy w dwa tysiące pierwszym za sprawą Kamienia Filozoficznego. No jak widzicie, reboot serii nie jest potrzebny. Moje siedem pomysłów myślę, że jest na tyle interesujących, że mogłoby powstać naprawdę siedem różnych seriali, z których każdy mógłby mieć nieskończoną ilość um, sezonów i odcinków. Dajcie mi znać, który mój pomysł jest według Was najciekawszy, który najmniej ciekawy, no a może macie własne pomysły. Dlatego rozpisujcie się w komentarzach poniżej. Na razicho.